Witaj ponownie, Mora, przy ognisku Gromczaka. Widzę, że wpadłeś po kolejną poradę do starego szamana. Dobrze, dobrze. Miło ci widzieć. Zapraszam. Dzisiaj przekażę ci wiedzę, gdzie możesz znaleźć niedostępną dotąd kamienną tablicę, o której być może nikt jeszcze nie wiedział. Usiądź wygodnie i posłuchaj. Nim zaczniemy, to aby znaleźć kamienną tablicę, będziesz potrzebował grę Gothic 2, mieć dostęp do Górniczej Doliny, móc uruchomić konsolę kodów, jak i zostawić subskrypcję na kanale wraz z kciukiem w górę. Jak zapewne widzisz, jesteśmy w Górniczej Dolinie opanowanej przez mych braci, która wkrótce będzie nasza. Tam musisz udać się do zamku, gdzie chowają się paladyni. Jeśli nie znasz historii Gothic 2, a kojarzysz pierwszą część, to mówię o miejscu, gdzie znajdował się stary obóz. Przypomnę tylko, że do Górniczej Doliny w normalny sposób możesz dostać się dopiero od drugiego rozdziału po rozmowie z Lordem Hagenem. Kiedy już będziesz w zamku, musisz znaleźć takie oto miejsce, nazwijmy to drewnianym wzniesieniem, gdzie jeden z paladynów pilnuje sterty skrzyni. W pierwszym Gothicu było to miejsce, gdzie znajdowały się lochy zamku w starym obozie. Wtedy można było się tam dostać, jednak w Gothic 2 dostęp do tej lokacji został zablokowany, niemniej niektóre modyfikacje ją przywracają. Teraz musimy uruchomić konsolę kodów, gdyż bez tego nie zdobędziemy tej tablicy. Jak uruchomić kody? Najpierw uruchamiasz kartę postaci. Domyślnie jest to klawisz C lub B na klawiaturze, a następnie dość żwawo wpisujesz komendę MARVIN. Pokazuję Ci ją na ekranie. W lewym górnym rogu powinien Ci wyskoczyć napis MARVIN Mode. Jeśli go nie było lub umknął Ci, możesz sprawdzić, czy kody działają poprzez wciśnięcie na przykład klawisza F2, który uruchamia taką tablicę, gdzie możemy wpisywać kody. Jeśli nie działa, powtarzamy kroki z komendą MARVIN. Po co nam włączone kody? Aby móc skorzystać z klawisza K, który pozwala naszej postaci przeteleportować się delikatnie do przodu, nawet przechodząc przez tekstury, jeżeli tego potrzebujemy. Kiedy mamy już włączone kody, zabieramy się za zdobycie kamiennej tablicy. Ustawiamy się teraz przy małej zagrodzie. Znajduje się ona pomiędzy zamkniętą bramą zamku i więzieniem strzeżonym przez paladyna Gerolda. Ustawiamy postać w kierunku drewnianego wzniesienia ze skrzyniami i w tamtym kierunku przy użyciu klawisza K wchodzimy w tekstury gry pod drewnianym wzniesieniem. Pamiętaj jednak, żeby nie wejść za nisko w tekstury, ponieważ może to spowodować, że nasz bohater zupełnie się w nie zapadnie.
Jak widzisz, znajduje się tutaj kamienna tablica, której bez wejścia pod teksturę gry nie można zdobyć. Jest to pewnie błąd twórców, który nie został usunięty przy wszelakich poprawkach. Tabliczka, choć może nie jest jakoś wielce okazała, to w dalszym ciągu jest to z pewnością fajny sekrecik, którego zapewne większość z Was nie znała. Dodam, że tą tabliczkę możemy zdobyć również w zmodowanym Gothicu, chociaż niektóre mody dodające nowe lokacje, jak na przykład L'Hiver 2.0 DE, utrudnia podejście pod nią, ale myślę, że sobie poradzicie. Zapytasz, Mora, czy musisz używać kodów, żeby ją zdobyć? Wydaje mi się, że tak. Jeśli jednak znasz sposób, jak wejść pod tekstury gry bez kodów, to daj znać o tym w komentarzu. Ja niestety znam tylko taki sposób. Mam nadzieję, Mora, że była to dla Ciebie interesująca informacja. Pamiętaj o zostawieniu kciuka w górę oraz zasubskrybowaniu tego kanału. To może wkrótce dołączysz w szeregi najemników na orkowych usługach. Może nawet pozwolimy Ci być nadzorcą na wykopaliskach. Wszystko w Twoich kliknięciach. A teraz, Mora, pora odpocząć przed kolejną opowieścią szamana przy ognisku. Do usłyszenia, Mora.